Witam Państwa serdecznie. To już kolejny raz zabieramy Państwa w podróż w czasie, by jak w tysiąc czterysta dziesiątym roku Zygmunt Gryfita z Bobowej wraz ze swoimi rycerzami z czterdziestej szóstej Chorągwi ruszył pod Grunwald. My przeniesiemy się w czasie za sprawą średniowiecznych atrakcji, które dla Państwa przygotowaliśmy.
Jak co roku spotykamy się w Wilczyskach, to już po raz dziesiąty, na ważnym wydarzeniu historycznym. Nazwaliśmy go jako Piknik Historyczny z Bobowej pod Grunwald. E, wiemy, że nasi mieszkańcy kilka wieków temu aktywnie włączyli się w walkę o wolną Polskę, a ten piknik i w ogóle wszystkie wydarzenia tegoroczne mają dla nas wyjątkowy charakter, dlatego że e, znajdujemy się w roku sześćset osiemdziesięciolecia jubileuszu lokacji naszego miasta. E, obchodzimy też jubileusz dziesięciolecia przywrócenia praw miejskich. Obchodzimy jubileusz dziesięciolecia przywrócenia patronatu świętej Zofii nad naszym miastem decyzją papieża. I mamy wiele jeszcze innych jubileuszy, które zostaną z pewnością, e, zaakcentowane w różnych wydarzeniach. Ale najważniejsze to jest to, że to wydarzenie z tamtego czasu, e, o tak ogromnym znaczeniu historycznym, e, powinno zostać przekazywane następnym pokoleniom.
Z wielką przyjemnością kolejny raz przyjechałam na ten piknik historyczny. W ogóle z wielką przyjemnością przyjeżdżam do gminy Bobowa, a przyjeżdżam często, jak tylko mogę, a tutaj cały czas coś się dzieje i bardzo serdecznie dziękuję za to zaproszenie na dzisiaj, ale dziękuję za wszystkie zaproszenia, a przede wszystkim dziękuję Wam, panu burmistrzowi, ale wszystkim mieszkańcom za to, że angażujecie się w życie waszej miejscowości, waszej wspólnoty. Gratuluję waszej historii, bo przecież to nie tylko Gryfita Bobowski i wymarsz na pod Grunwald, to, to nie tylko Piłsudski, który tutaj był, Wieniawa Długoszowski, ale wasza bardzo bogata historia miasta i całej gminy.
Ja też chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie. Tutaj z panią przewodniczącą, z panią Olendowicz wymieniliśmy zdania, bo drodzy Państwo, patrząc do tyłu w historię bitwy pod Grunwaldem, to faktycznie w ten czas była taka sama pogoda, bo zbroja rycerzy krzyżackich tak się nagrzała, że faktycznie oni po prostu nie mogli wytrzymać, a nasze wojsko było pochowane w lecie, jak pamiętamy, w ten czas po odprawionej mszy świętej ruszyli na Krzyżaków.
Zygmunt Gryfita z Bobowej był postacią rzeczywiście na swoje czasy niezwykłą.
To postać, która zachwyca, jeżeli się troszkę wczytamy w jego biografię. I mówiąc dzieciom w szkole w Bobowej o kodeksie rycerskim, o honorze, mam okazję mówić o tym, że był wśród nas właśnie ktoś taki. To bardzo piękna postać i myślę, że poza, poza tą zabawą powinniśmy też właśnie przypomnieć sobie, czym był ten kodeks rycerski, honor, słowo honoru, uprzejmość, elegancja wobec kobiet, dbanie o słabszych. To taka wartość, którą przenosiły kolejne pokolenia aż do naszych czasów. I myślę, że to nas też zobowiązuje, żebyśmy o tym pamiętali.
Organizatorzy przygotowali, Szanowni Państwo, następujące atrakcje, a są nimi zabawy dla najmłodszych z chustą edukacyjną, tańcami, kącikiem plastycznym. Nie można pominąć stoisk z jadłem i napitkiem przygotowanych przez panie z koła gospodyń wsi Wilczyska.
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit.
Was ik nog, nog, met mijn naam, er was ik nog met geweld op mijn naam belt. Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een vrouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, nog, met mijn naam, er was ik nog met geweld op mijn naam belt.